O nie. Znowu ta szkoła? Znowu zaczyna się szkoła, ej, ja sobie piję Liptona, ej, mam wywalone jak pszczoła, ej, szczypię cię tutaj jak homar. Ten beat miał wlecieć parę miesięcy. Zarobię na tym kilka tysięcy. Byłem beznadziejny kilka lat temu. Teraz już, mordo, nie ma problemu. Mówię ci, że będzie git. Ten nowy hit, ten nowy hit. Daj, znów leci ta szkoła, ej, po co mi tutaj biologia, ej, mam wywalone jak pszczoła, ej, szczypię ci tutaj jak homar. W szkole nadal są nudy, nienawidzę tej budy, ale brzydka ta bluza, zaraz zrobię ci guza, ej! Nareszcie kończy się szkoła, ej, cała rodzinka wesoła, ej, mi nie pasuje już pszczoła, ej, nie szczypię cię jak homar, ej, zaraz przychodzą święta, odpakowuję prezenta, to kolejna piosenka, a moja głowa mi pęka, ej! Wesołych świąt! Życzy VECTOR.PL i Bubson i cały sześcianowy też. Łapkujcie, subujcie, komentujcie, ej.